Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem CTSG, ze mną jest Gnomek.
Cześć.
I po raz kolejny przesiadamy do kolejnej gry z trybem kooperacji. Tym razem jest to Sniper Elite V2, gra, która w wersji demo wywarła na nas bardzo dobre wrażenie. Bardzo spodobał nam się system killcama oraz X-raya i tego wszystkiego innego i stwierdziliśmy, że jest to po prostu fajna gra do pokazania w koopie.
Mhm. Tym razem jednak gra będzie nagrywana na oba konta, żebyście mogli patrzeć na to z mojej perspektywy i z perspektywy Kamila, więc jeżeli chcecie, to na obu filmikach będą odnośniki do drugiego filmiku, więc zapraszam do oglądania tego, bo stwierdziliśmy, że każdy tutaj kill wygląda efektownie, prawdopodobnie nasze drogi mogą się czasami rozdzielać troszeczkę i to będzie wyglądało nieco inaczej.
Tak, dokładnie. Każda śmierć przeciwnika jest tutaj naprawdę wyjątkowym smaczkiem i myślę, że każdy będzie chciał zobaczyć każdego killa po kolei. Tylko zanim zaczniemy, jeszcze muszę zmienić poziom trudności na niestandardowy. Zagramy sobie na przeciwnikach na poziomie weteran, to jest poziom środkowy, bo chcemy się bardziej skupić na realistycznej balistyce, dlatego wybieram pełen realizm. Wsparcie taktyczne, nie wiem, na czym ono polega, ty kojarzysz?
To chyba będzie AI przeciwników. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Nie, to jest wszystkie pomocy zostały włączone, funkcja wspomagania celowania uruchomi się szybciej.
Nie? A, to chyba te czerwone? Przypadkiem, nie?
Wskaźnik obecności, widmowa postać, oznaczenie wspomagania do celowania są włączone.
Zostaw to, to jest fajniusie, to jest fajniusie, zostaw to.
To zostawię na średnim w takim razie, bo są trzy poziomy.
Mhm,
Jest pełne, średni, brak.
jeszcze powiem jedną rzecz, że teraz może z mojej strony Kamila trochę gorzej słychać, ponieważ mamy lekkie problemy z łączem, a u Kamila będzie Kamila trochę lepiej słychać z racji tego, że nagrywa ścieżkę audio oddzielnie.
Tak myślę. Znaczy, no to jest oczywiście dzisiaj sytuacja wyjątkowa, akurat mam troszkę obciążone łącze i z tym się to wiąże.
Okej.
No dobra, chyba możemy zaczynać, co?
Dawaj, no.
Dobra. Jestem świadom tego, że w grze są znajdźki i nie jestem pewien, czy będzie nam się chciało ich szukać i je kolekcjonować.
<laughs> Ja mam wyjebane.
No i bardzo słusznie, bo ja też.
Boutelle told me my next target was Dr. Gunther Kreidel, an expert in rocket engines.
Misja, którą dzisiaj zobaczycie, to jest misja, która po części była zawarta w demku, więc nie będzie to nic zupełnie nowego
He was traveling across town in an armored convoy.
Mhm.
We believed he was carrying documents that would lead me to the V2.
dla osób, które grały w demo albo widziały przynajmniej nasze wcześniejsze materiały z dema.
To ja przewijam.
Spoczkę też przewinąłem, już synchronizacja się robi.
Dobra.
I okej, jak widzicie, obaj zaczynamy w tym samym miejscu.
On...
Gnomek, widzę, już leci, żeby cicho zabić strażnika.
No pewnie. Chodź tu, misiu, od tyłu. Od tyłu.
Ohohoho. Dobra, bierzemy go. Na pamiątkę.
Na pamiątkę. Myślisz, że na dwa bary będzie się dało ich nosić?
Czekaj, ciekawe czy Ja, czekaj. Zluruję ich.
Ja już tam widzę jednego. W ogóle wiesz, że jak grałem w demko, ja nie wiedziałem, że snajperka ma tryby celowania, w sensie, że ma przybliżanie i oddalanie? Trochę srogi fail.
No, widziałem to.
A, czemu strzelasz nie mówisz?
A, myślałem, że zrobię ci niespodziankę. Ojej, ci uciekł.
No, to zrobiłeś mi niespodzianki, to srogą.
Dobra, ja go lecę zabić.
Nie no, sniper z ciebie naprawdę. Na wojnie wszyscy snajperzy tak robili. Uważaj tam na Nieważne. No to za Rambo, kurde, wszystkich wybija, też chcę postrzelać.
<laughs> Dobra, kolejny.
Wiecie, co Gnomek mówił przed nagraniem? To jest gra, w której trzeba iść cicho i trzeba uważać, żeby nie zawiadomić straży, a teraz leci, kurde, na złamanie karku i wszystkich wybija. Gnomie.
Bo tutaj checkpoint jest i już nie będzie, już możemy iść cicho.
Dobra, a teraz masz być grzecznie. Mamy tutaj się wczuwać i celować i tak dalej.
Dobra, idę. To chyba na górę trzeba iść.
140... Chyba górą trzeba iść, nie? Tylko patrzeć, tu strażników stąd nie można sprzątnąć, nie. Ale możesz iść na nóżkach, nie musisz na brzuszku.
<laughs> I się wcielam w postać. <laughs> Jestem ślimakiem.
Nie wcielasz w postać, tylko wcierasz w podłogę.
<laughs> Ej, tutaj jest, uważaj, co, capnij, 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 capnij. Capnij. Capnij, teraz capnij.
Dobra, nasz...
Na lewo są.
A, myślę, że to ty. Jak się... Aha, trzyma się C, żeby się położyć, spoko.
Tak, tak, tak. I teraz, wiesz co? Ty zejdź na dół. Ja na początku na górę. Na górze jest dwóch gości do zdjęcia. Jeden tutaj wybiega na...
Aha, to jest miejsce, w którym zaczyna się demko przecież.
Tak, tak, tak. Weź zejdź na dół i połóż się w framudze drzwi. I będziesz ich snajpił stamtąd.
Dobra.
A ja tutaj wykonam dwa pierwsze kile, jeżeli pozwolisz.
Słuchaj, mam oczekiwanie na gracza. Chyba musisz go sprzątnąć, zanim pójdziemy gdzieś dalej. Poczekaj, może ja sobie go sprzątnę, żeby nie było, że nic nie strzelam.
Okej, to weź ty... No okej. Weź walnij w granat.
Gdzie ma granat, bo go nie widzę?
Po lewej. U pasa.
Po lewej u pasa. Powiem ci szczerze, że nie widzę.
Czekaj, jestem ciekawy. O.
No dobra, nieważne, dostanie w oko i tyle.
Okej.
Powiem ci, że nie widziałem granata, nie jestem pewien, czy go faktycznie miał.
Oni mają taką... O, popatrz, o tutaj widzisz? A nie, on nie ma granata. Czasami on ma u boku przypięte z pasa, wiesz?
No właśnie, też nie miał. Chodź, chyba musimy oboje przejść przez drzwi.
Okej. A to lipa trochę, myślałem, że możemy się rozdzielić tak na chwilkę. Ogólnie ja mam tutaj teraz taki motyw, że ja się układę o tutaj, o.
No chyba nie. Znaczy wiesz, wszystko... Gdzie? Gdzieś tam na górze. Aha, tu masz inną framugę.
O tu. No.
Faktycznie. Dobra, słuchaj, podzielmy sobie rolę może, co?
No, okej.
Kogo chcesz tam posprzątać?
Wiesz co, ja nie wiem, chyba tych od tego.
Dud! To nie tak działa!
I tego.
Ale o co ci chodzi?
No, the fuck ty robisz?
<laughs> Twój partner jest ranny.
No i... Ja jebie gnomie.
Ojej, już będę grzeczny, przepraszam.
No to...
Okej, już czekaj, idę ciebie uzdrowić.
Może byś tu przyszedł?
Już, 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 już. Już. Bo ja mam spowolnioną kamerę. Jednak działa spowolniona kamera, wiesz?
No kurwa, co ty nie powiesz? Chodź tu.
<laughs> Czekaj, jak to się robi? <laughs> Czekaj, bo ja minę ustawiam. Jak ja mam ciebie uleczyć? O, spacja. <laughs>
A po co położyłeś tę pułapkę?
Bo <laughs> myślałem, że F się uzdrawia. Ale dobra, to ja stąd lecę, bo tutaj strzelają.
Oj, gnomie, ciężko będzie z tobą, wiesz?
Okej, już przepraszam, bo to na początku ja muszę się przyzwyczaić do tego, że tutaj trzeba cicho.
No to sami to mówiłeś. Ja jebie, a mnie wkurwiłeś. No jeszcze mi tu Niemca przyprowadziłeś.
<laughs> Czekaj, zabiję ich. Bo oni... O fuck. O, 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 o. <laughs> Fuck me. God damn it.
Masz ich tam?
No.
No widzę, jakich masz. Przeszukaj zwłoki. Zostaw zwłoki, które przeszukuję.
Okej, już. <laughs> Dobra, już masz.
Nie, Thompsona chcę.
Okej, teraz już będę grzeczny.
Już będziesz grzeczny, tak? Na pewno.
Już będę grzeczny, tak.
Dobrze.
Ciężko tutaj skoordynować. A właśnie, bo jak masz...
Da się przebić Zeppelina?
Co mówisz?
Da się przebić Zeppelina?
Jeżeli byś dostrzelił stąd i twoja kula by nie straciła siły kinetycznej, to prawdopodobnie.
To chodź, podbiegniemy.
<laughs> O mój Boże. To chodź, podbiegniemy. Kurwa geniusz. Oh, fuck me. Ty, a wiesz co? W ogóle jest fajny motyw. Jeżeli chcesz coś kooperacyjnie robić, to weź B naciśnij. I możesz H zaznaczać obiekty, co nie?
O, lorneta. Oznacz obiekt. Czekaj, ciebie chcę oznaczyć. No. Okej, jesteś oznaczony.
I dzięki temu możesz zaznaczyć, które kille ty chcesz wykonać, a które chcesz zostawić. I tutaj capnij.
Doskonale, Gnomku. Czy możemy tego używać zamiast strzelać jak popadnie?
No, taki mój był plan na początku.
Tak? A co się z tym planem stało później?
No, zaalarmowałeś ich troszeczkę.
I poniosła mnie furia.
Zabrałeś całą amunicję.
Co mówisz?
Te staki amunicji, które leżą, one się dzielą na nas wszystkich. W sensie, że nie jest tak, że ja sobie podejdę do staka z amunicją i będę miał inną.
Aha.
Tylko że jak ty podniesiesz, to ja potem też już nie mam. Jest jeden szwabcio.
Ja wiem, że on jest. No oni wszędzie są.
The fuck. Szkoda, że się X-ray nie robi, kiedy gramy kooperacyjnie.
No, szkoda. A co, chciałbyś widzieć moją kamerę?
A, tak, bardzo chętnie. Nie miałbym nic przeciwko temu, żeby czas się zwalniał na czas, kiedy ty robisz killa.
Ściągnij snajpera tam na górze.
Gdzie? Pokaż mi.
Czekaj, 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 czekaj.
A, widzę, spoczko, już go mam. Dobra, dostał czerep.
Okej. Ty, wiesz co, myślałem, że będzie tak troszeczkę sucho na wiesz, na multi. Ale jest całkiem w spoczy.
Mhm. O, czekaj, bo nowy stack ich przyjdzie teraz. O, oni tu są. The fuck, cool, żebyś przy... Ilu ich tam masz? Dwóch, nie?
No. <laughs> Zabiłem ich po cichu, bo zrobiłem to pistoletem z tłumikiem. <laughs> Widziałeś to? To było po prostu mistrzostwo. A ja nie ogarniam, jak oni tędy przejechali, skoro tutaj nie ma jak tego otworzyć za bardzo.
One przyjechali po tym.
Ty masz granaty w ogóle?
Już ci mówię. Granat, którym się zmieniało? E? Nie.
ZX i F wrzucasz.
Mam minolądową pułapkę, kamień i...
Szkoda, dupa, nie mamy granatów.
Taker's granadę. No, czyli granat ręczny, nie? Da się kamieniem zabić?
Znaczy, ja miałem taką sytuację raz, że gość upadł, co nie? I bo można tak jakby go postrzelić, żeby był ranny.
Mhm. Mhm.
I zacząłem rzucać w niego <laughs> kamieniami, aż zginął. <laughs> I jak dostał kamieniem po jajach, to zginął.
O co? Czekaj, to będzie dwóch. To może podzielmy rolę, co? A nie, to będzie jeden.
Ale tutaj nie trafisz dwóch, bo tam jest jeden tylko. Czekaj, to ja podejdę trochę bliżej, ty zestrzelisz tego, którego widzisz, ja zestrzelę tam dalej.
No to... Spoczko. Tylko żeby on ciebie nie zobaczył, może go już będę trzymał na celowniku.
Nie, dobra, spoko, spoko, już mam.
Masz? No to dawaj znać, nie?
Tylko czekaj. Ja nie wiem, ja nie mam teraz tej kropki, nie mam tego bullet time'a, ale spoko, spróbuję jakoś strzelić. No to 3, 4.
No, dawaj znać kiedy.
O chuj, nie trafiłem za pierwszym.
Czemu w niego nie trafiłeś?
Jak to nie?
Aha, czyli celowaliśmy w tego samego.
O którym ci mówiłem? Tam był jeden po lewej. Nie, Dud, tu był po lewej, patrz, tutaj.
A, i ja do tych w kawiarni celowałem.
Nie, tam był jeden jeszcze właśnie w stronę, w którą ty się przemieszczałeś, tam był jeszcze jeden typek.
A czaję.
Dobra, dawaj, już podłóż ładunki.
Zabiłeś tam tego?
Naszym celem ogólnie...
Okej.
Tak. Naszym celem ogólnie jest podłożenie ładunków w dwóch tych miejscach i teraz dostanie się do tego budynku na górę. Tutaj, gdzie zestrzeliłem wcześniej snajpera, to teraz musimy tutaj pójść.
Daj, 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 ja chcę zabić tego gościa w środku.
Dobra, to mój będzie sniper tam po drugiej stronie budynku.
Okej. Down, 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 down. Ale tutaj w ogóle ładnie jest. Strasznie w tym pomieszczeniu. Tutaj to pomieszczenie tak pokazuje fajny cienie, które akurat wyłączyłem, żeby mieć lepszą płynność nagrywania.
Wiesz co, ta grafika jest prosta, ale mi ona się bardzo podoba, nie wiem czemu.
Tak, jest taka...
Jest okej dla mnie.
Taki styl ma bardzo miły, wiesz? Czuć tą drugą wojnę światową, ale tak ona jest bardzo taka kolorowa, że tak powiem.
Mhm.
Czekaj, niech ziewnie.
Dud, zaraz go lufą obudzisz.
<laughs> Czekaj.
Misiarz go po podbródku. <laughs> O nie, to było straszne.
Co?
Czekaj, z której oni przyjdą?
Stay.
A tu jeden przybiegnie. Dobra, już. Daj mi teraz snajpera zabić.
O, no, daj mi zejść, daj mi zejść. O, strzelają do mnie.
Kurczę, no nie ma X-raya niestety.
Czasami jest, czasami nie ma.
Przeszukaj zwłok.
Ja raz miałem.
Po co go niesiesz z nami?
O, po to. <laughs>
Nie no, spoko. Dobra, ciśniemy, bo już teraz będzie ostatnia akcja, nie?
Dobra. No, czekaj, bo mi się coś postać zaplątała. <laughs> Kurwa! <laughs> Jak on chodzi? O, B, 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 amo.
Amunicja. I chodź, idziemy tu na górę.
Dupa. A, mamy w końcu tego. Granat. Ej, czekaj, ja się jeszcze chcę wspiąć.
No to ty już automatycznie pewnie tam pójdziesz. Dobra, mamy dwa ładunki do wysadzenia. Chcesz ten pierwszy, co rozwala konwój, czy ten drugi, co rozwala czołg?
Mhm. Wiesz co? Bo tutaj można na dwa sposoby to zrobić. Można wysadzić ten ładunek tam dalszy, kiedy będzie ten gość przyjeżdżał, albo tak, żeby właśnie wysadzić ten opancerzony wóz. Wysadź ten opancerzony wóz, opancerzony wóz.
Nie, no chyba...
Strzelaj teraz. Czekaj. Teraz.
Czekaj, czekaj, on będzie na zakręcie. Nie, jeszcze nie. Och.
Ale wtedy będziemy mieli więcej killów do porobienia.
Albo tylko chcesz ręcznie, jak on wysiądzie, albo coś, tak?
To dokładnie, wtedy będziemy mieli fan, żeby postrzelać.
No okej, bo gdyby opancerzony wleciał za zakręt, to byś wysadził zarówno opancerzony, jak i dwie furgonetki.
Mhm.
No dobra, twój sposób też myślę być całkiem spoko i...
O i widzisz, i oni teraz wysiadają. O, ja zauważyłem twojego X-raya, wiesz?
Fajnie. Czekaj, czekaj, bo ja chciałem podwójnego zrobić. Podwójny, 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 nie, nie da rady.
Okej. To jest fajne, to mi się podoba, to mi się podoba. Takich akcji więcej poproszę.
Czekaj, się muszę wycofać.
Fuck, ale lipa.
Czemu? Dobra, zrobiłeś cel, nie?
No. O, tam są w oknie, o.
Mamy... O, fuck, jest koleś w oknie z karabinem. On musi w pierwszej kolejności polecieć, czołgiem się na razie nie przejmuj.
Czołg się wysadzi za pomocą tych drugich ładunków.
<laughs> Potrącił swojego, nie wiem, czy widziałeś.
No. Tutaj masz te drugie ładunki. Niech on trochę czołg, niech trochę podjedzie.
Patrzę, skąd nas siepią. A tu jest, dobra.
Skąd oni strzelają, bo nie wiem. A ja nie wiem.
Stąd. I gdzieś tu chyba z dołu.
No właśnie tak zastanawiam się gdzie... O, dobra.
O, jest jeden, widzę.
Dobra, głupi czołg.
Ja sobie pozwolę się poprzeładować. Czołg chyba już poszedł się rypać.
No, powiedzmy. Ciekawe czemu. Fuck, ja za pierwszym razem czasem nie trafiam, bo jakoś nie mogę wyczuć tej chwili. Ty, ta realistyczna balistyka w ogóle nie uwzględnia tego wiatru, tak mi się wydaje.
Uwzględniaj, to całkiem, całkiem dobrze. No dobra. Chyba wszystko w takim razie, co? Czy coś jeszcze tam będzie do nas strzelać?
Nie powinno.
Okej, to lecimy dalej, nie?
No.
Ja reloada machnę, pewnie zaraz jakaś amunicja będzie na nas czekać. Patrz, tutaj w ogóle zniknęły zwłoki tego snajpera, co go ubiłem wcześniej.
Ta. O, jest amunicja. No, nie ma amunicji. Znaczy trochę było amunicji.
Bywa. Okej.
Gdzie... A, tutaj.
Musimy przeszukać zwłoki kolesia, który wybuchł.
Gdzie? A, spoko.
Tutaj. Do znacznika biegnij.
A ty już wyszedłeś stąd? Okej.
No. A, to nie jest sound, to jest ten. W garniturku oczywiście. Strzelają mnie skądś, nie wiem skąd. O, są. Dobra. Trochę mnie obili, ale to nic. Gdzie jesteś? Jesteś, dobra.
Okej.
Okej. Chodź, ciśniemy od razu do wyjścia.
Czekaj. Ja chcę nie zostawić żadnego śladu po sobie.
<laughs> A, w ogóle, dude, my tu butelkę chyba zostawiliśmy. Generalnie tutaj na górze była butelka na tym słupie, która była jednym z trofek, jednym z achievementów.
No.
To znaczy ze znajdziek, głupoty gadam.
Czekaj. Mhm. Ty, wyjaśnij mi jedną rzecz.
Aha.
Tutaj, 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 dokładnie w tym miejscu był umieszczony ładunek C4, z tego co pamiętam, na tej furgonetce.
Tak. Ta krata jest stała. <laughs> Wiem.
Tak. The fuck? Okej, dobra. Ciśniemy do wyjścia?
Jasne.
Wii!
Dobra, misja pierwsza. Tak wygląda pierwsza pełna misja w grze Sniper Elite. Tych misji jest chyba 11, jeśli dobrze kojarzę. One są wszystkie stosunkowo krótkie. To znaczy, my oczywiście tutaj troszkę więcej się bawiliśmy niż graliśmy. <laughs> Gnomek uczył się tego, że tutaj trzeba się skradać jednak.
No.
Także 16 minut czas ogólny tej misji. No, ta gra będzie stosunkowo krótka. Niestety gra ogólnie jest stosunkowo krótka. Ale mam nadzieję, że pokażemy wam ją w całości.
Ta.
Mam nadzieję, że wam się bardzo podobało.
Póki co ja się zajebiście bawię.
Nam się na pewno...
Fajnie się gra.
No bo ta gra jest do zabawy. To jest niby gra o wojnie, o snajperach, ale to jest gra do zabawy, moim skromnym zdaniem.
Okej, dobra. To do zobaczenia do następnego odcinka. Pa, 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 pa.
Jasne. Trzymajcie się i cześć.